Carl, co to ma znaczyć?
Nie wiem, o czym mówisz.
Zatopiłeś cały statek, Carl!
Jesteś pewien, że to ja? Chyba bym pamiętał.
Carl, wystrzeliłeś harpunem w twarz kapitana!
Brzmi niebezpiecznie.
Wypychałeś głową dzieci za burtę!
To nie za miłe do oglądania.
A potem dobierałeś się do figur lodowych.
Dobrze, że dzieci były już za burtą i tego nie oglądały.
Carl, czemu podłoga jest czerwona i się lepi?
W sumie to jest czerwona i się lepi.
Carl, w czym my stoimy?
Może to truskawkowy koktajl mleczny.
W to to ja nie uwierzę.
Rozpuszczone żelki.
Nie.
Nektar z łodzi.
Nie.
Kilka boskich łez.
Chcę poznać prawdę.
Dobra, to urocza para staruszków z 2B. No cóż, podbierali mi rogaliki.
Carl! Nie wierzę w to, co słyszę.
Nie będę przepraszać za sztukę.
Gdzie są inne tratwy?
Wow, zdobyłeś nagrodę, nawet nie zauważyłem.
Gdzie są inne tratwy, Carl?
Wnioskując po położeniu słońca i księżyca, pewnie gdzieś na dnie oceanu. Porobiłem w nich dziurki.
Carl!
Mam problem, bardzo poważny problem.
Jesteś dziś nie do zniesienia.
Słyszysz? To dźwięk przebaczenia.
To dźwięk tonących ludzi, Carl.
Tak właśnie brzmi przebaczenie. Krzyki, później cisza.